Mitologia słowiańska to wdzięczny temat, jednak mam wrażenie niezbyt często wykorzystywany w grach komputerowych, a już na pewno nie eksploatowany tak mocno, jak choćby mitologia nordycka czy grecka. A szkoda, bo wierzenia i opowieści naszych przodków są niezwykle barwne i ciekawe. Sam bardzo chętnie sięgam po literaturę poruszającą tę tematykę. W ostatnich latach przeczytałem choćby Bestiariusz słowiański i kilka innych tytułów autorstwa Pawła Zycha i Witolda Vargasa, Starą Słaboniową i z piekła duchy Joanny Łańcuckiej, czy Dagomę Judex Zbigniewa Nienackiego. Do tej pory nie miałem jednak, nad czym ubolewam, wielu okazji, by posmakować słowiańszczyzny w jej najlepszym wydaniu w grach, zwłaszcza w moich ulubionych przygodówkach. Na szczęście dosłownie kilka dni temu pojawiła się szansa, by zmienić ten stan rzeczy, bowiem dwudziestego piątego marca zadebiutowała Mira. Tytuł gry jest jednocześnie imieniem jej głównej bohaterki, która prowadzi sierociniec w powojennym Krakowie. Zbieg nieszczęśliwych wypadków sprawia, że kobieta trafia do Nawii, krainy magii pełnej skrzatów, wodników i innych rusałek. Mira początkowo nie ma pojęcia, dlaczego znalazła się w tym tajemniczym miejscu, lecz z czasem jej wędrówka nabiera sensu i łączy się w pewien zagmatwany sposób z dotychczasowym życiem dziewczyny. Historia opowiadana w grze jest stosunkowo interesująca. Choć poszczególne wątki nie są zbyt rozwinięte, to jednak zdecydowanie można się poczuć zaintrygowanym i dość łatwo jest dać się wciągnąć w wir wydarzeń. Szkoda tylko, że nawet jakoś szczególnie się nie śpiesząc, można spokojnie ukończyć grę w dwie godziny, co jest nie do końca satysfakcjonującym wynikiem. Miałem poczucie, że świat słowiańskich wierzeń jest na tyle ciekawy i rozwinięty, że można było przygotować nieco więcej materiału. Albo dodając kolejne duchy czy inne żyjątka, albo zwyczajnie rozbudowując istniejące wątki, nadając nieco więcej charakteru napotykanym, bądź nawet nie, bo niektórych poznajemy wyłącznie ze słyszenia, postaciom. O ile warstwa fabularna mimo braków zdecydowanie da się lubić, to do rozgrywki można mieć nieco więcej zastrzeżeń. Generalnie większość naszych działań stanowi prowadzenie dialogów. Samych punktów interaktywnych jest na planszach bardzo niewiele, wiąże się z tym też brak ekwipunku i typowych zagadek. Owszem, występuje w grze coś, co mógłbym nazwać parazagadkami, czyli proste układanki, przy których nawet nie trzeba myśleć. Wyjątkiem jest jedna łamigłówka pod koniec gry. Nie mogę o niej powiedzieć, by była oryginalna, bo opiera się na schemacie bardzo często wykorzystywanym w przygodówkach, ale choć da się ją rozwiązać nawet w trzech krokach, to jednak wymaga odrobinę ruszenia głową. Szkoda, że to pojedynczy taki przypadek. No ale dobrze, zagadki w visual novel, bo tak należałoby Mirę przyporządkować gatunkowo, niekoniecznie są aż tak istotne.
Problem w tym, że od interaktywnej opowieści oczekiwałbym większego stopnia interakcji. Chciałbym mieć realny wpływ poprzez dokonywane wybory na przebieg wydarzeń. Tutaj musimy podjąć jedynie cztery istotne, wydawałoby się, decyzje. Niestety ich znaczenie okazuje się marginalne, bo w zasadzie niezależnie od tego, co zrobimy, każda kolejna plansza wygląda identycznie, nasza droga w żaden sposób się nie zmienia. Również zakończenia, przypuszczam, że są cztery, ja dotarłem do trzech, różnią się od siebie jedynie detalami. I to jest problem, bo rozgrywki nie mogę szczególnie pochwalić ani jeśli zastosuję kryteria przygodówkowe, ani kryteria dla visual novel. Osobiście nie lubię, kiedy moja rola jako gracza jest w grach aż tak bardzo zmarginalizowana. Niemniej, oczywiście, jeśli komuś zależy wyłącznie na fabule i na przedstawionym przez autorów świecie, to przypuszczalnie nie odczuje tego deficytu interakcji szczególnie mocno. Wspomniałem o świecie i w jego kontekście warto powiedzieć jeszcze kilka słów. Przede wszystkim bardzo dobrym pomysłem jest umieszczenie wewnątrz gry ilustrowanego leksykonu. To dla mnie strzał w dziesiątkę. Rysunki są naprawdę dobrze wykonane, no a przy tym miło odświeżyć sobie wiedzę o różnych słowiańskich stworkach. Aż przypominają mi się czasy niektórych gier studia Cryo Interactive, które miały jednocześnie bawić i uczyć. I trochę podobnie jest z Mirą. Druga rzecz to oprawa audiowizualna, która ten świat słowiańskich wierzeń ożywia. Grafika jest ładna i bardzo przemyślana, bo opiera się na spójnej i konsekwentnej kolorystyce. Dominuje tutaj ciemna zieleń. I kiedy posłuchamy sobie muzyki pojawiającej się w grze, dostrzeżemy, że wszystko tu do siebie pasuje. Barwy, zastosowana kreska wespół ze ścieżką dźwiękową budują tajemniczą atmosferę, tak jak tajemniczy jest świat samej Nawi. Na koniec wspomnę jeszcze o drobnych niedoróbkach, które nieco mnie zirytowały. Przede wszystkim gra nie posiada dubbingu, natomiast na stronie na Steamie są zafajkowane głosy. Polskie i angielskie, co powinno oznaczać, że mamy w Mirze tekst mówiony w tych językach, a w rzeczywistości tak nie jest. Może to być mylące dla potencjalnych kupców, także radzę autorom to poprawić. No i wspomnę jeszcze o tym, że nie do końca zadziałała korekta, bo trochę literówek czy usterek interpunkcyjnych można, nie szukając szczególnie uważnie, wychwycić. Ale najbardziej zaskoczyło mnie konsekwentne nieodmienianie przez przypadki mokoszy. Autorzy wiedzą, że w języku polskim imiona czy nazwy własne się odmienia, bo na przykład odmieniają bzionka. Tymczasem mokosz w każdym przypadku pozostaje mokosz, nigdy mokoszą. Dlaczego?
Nie wiem, jaka jest tego przyczyna. Być może autorzy mają jakieś uzasadnienie na ten brak odmiany. Jeśli tak, chętnie dowiem się jakie. Podsumowując, Mira opowiada interesującą, choć nie szczególnie rozbudowaną historię, przedstawia fascynujący świat rodem ze słowiańskich wierzeń i ma fajną atmosferę. To wszystko sprawia, że krótka, około dwugodzinna rozgrywka może przebiec lekko, łatwo i przyjemnie. Niestety, jeśli oczekujecie od gier czegoś więcej, czyli ciekawych zagadek albo wpływu na przedstawione wydarzenia, to tutaj tego nie uświadczycie, a jeśli nawet to w minimalnym stopniu. Trudno jest mi zatem jednoznacznie polecić albo też odradzić Mirę. Jedni z was mogą się przy niej naprawdę dobrze bawić, inni odejść od komputera z dużym niedosytem. A ja? U mnie skrzyżowały się oba te odczucia, bo zdecydowanie nie żałuję, że dałem szansę grze studia Tucholsky. Przejście jej było dla mnie przyjemne, jednak też nie mogę powiedzieć, by gra w pełni zaspokoiła moje oczekiwania. No ale ponieważ było nieźle, w dodatku znalazłem nawiązanie do moich ulubionych Kajka i Kokosza, ta seria komiksów również porusza tematy słowiańskich wierzeń, to i ocenę przyznam niezłą, czyli sześć i pół na dziesięć. Jak na dwuosobowy projekt, myślę, że nie ma się czego wstydzić. Dziękuję za uwagę.